W tej lekcji poznamy drugi sposób na pozyskiwanie siatek geometrycznych, do tego aby móc wykorzystywać je w programie ZBrush. I pierwszy sposób to oczywiście wykorzystanie predefiniowanych siatek, które modyfikujemy, a następnie konwertujemy do edytowalnych poligonów. I tak, jeśli chodzi o importowanie siatek, to w tym przypadku posługujemy się z reguły uniwersalnymi rozszerzeniami, które pozwalają nam przenosić obiekty trójwymiarowe pomiędzy programami. I takim rozszerzeniem między innymi jest rozszerzenie O B J. Tak więc, jeśli chcemy poznać pełną listę wspieranych formatów, to możemy skorzystać z przycisku Import, który znajduje się na palecie Tool. Tak więc nie korzystamy z załaduj narzędzie, gdyż w tym przypadku ładujemy to narzędzie, które zostało zapisane w formacie natywnym ZBrush'a, mianowicie Z T L. My korzystamy z Import, rozwijamy tą listę i tym samym uzyskujemy dostęp do wspieranych formatów, gdzie znajdziemy między innymi O B J, czyli format, który pozwala nam przenosić obiekty trójwymiarowe również pomiędzy innymi aplikacjami trzy D. No dobrze, tak więc wskazujemy plik, możemy kliknąć bądź otwórz i plik został zaimportowany do palety Tool. Został również wybrany, tak więc możemy narysować, skorzystać z edycji i pracować ze siatką. Jednakże pamiętajmy, że w tej sytuacji obowiązują nas reguły, o których zdążyłem już wspomnieć. Czyli tak, po wyedytowaniu siatki, czyli po wprowadzeniu jakichś zmian, jeśli chcemy zapisać te zmiany, to musimy skorzystać z formatu ZBrush'a Z T L, czyli korzystamy z zapisz jako i zapisujemy nasze narzędzie gdziekolwiek na dysku twardym, bądź oczywiście w katalogu ZTools. Lub też ewentualnie, jeśli chcemy przenieść ten obiekt do programu trzy D, to musimy skorzystać z eksportuj i eksportujemy go do jednego z dostępnych formatów w programie ZBrush. Ja z reguły pracuję z O B J. No dobrze, i na końcu jeszcze muszę wspomnieć o dosyć istotnej rzeczy, mianowicie zaraz po wprowadzeniu narzędzia do palety Tool skorzystałem z przycisku Edit i mogłem rzeźbić. Bez konieczności konwersji tego obiektu do edytowalnej siatki Polygon za pomocą polecenia Make Polymesh trzy D. Jest to różnica pomiędzy importowanymi siatkami a siatkami trzy D, które możemy generować z poziomu ZBrush'a. W tym drugim przypadku musimy wprowadzić siatkę, ewentualnie ją zmodyfikować, a następnie skonwertować do edytowalnej siatki Polygon. I tym drobnym akcentem chciałbym zakończyć tą krótką lekcję i spotkamy się w kolejnej.